Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Oes, i w tym odcinku zrecenzujemy pierwszy raz w tym roku e, zestaw LEGO, dokładnie nowość na dwa tysiące dwudziesty drugi, dokładnie na pierwszą połowę, czyli zestaw sześćdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia dwa. Jest to bolid wyścigowy wraz z dwoma figurkami, e, samym bolidem i małymi dodatkami. E, więc nie przedłużając, czas zacząć recenzję. Na samym starcie jednak chciałbym pokazać instrukcję, która jest znacznie przedłużana. Yy, tak, właśnie tutaj tak pojawiają się tutaj dwie strony wraz z takimi oto ilustracjami. Wiem, że jest to zestaw cztery plus i, mus-, i musiano to jakoś ułatwić, ale no to wydłuża znacznie instrukcję, która mogłaby być ciutkę mniejsza i w sumie by nawet było dobrze. I w sumie zawsze niezbyt lubię tutaj pokazywanie, że jest tutaj jedna saszetka czy coś, gdyż jest to tak jakby wydawanie, że są dwie instrukcje jakoś. I to, to akurat to, mi, to nie jest zbyt dobre w tych instrukcjach. Dobra, ja tu gadu gadu o instrukcji, a czas, e, pokazać, pokazać sam zestaw. E, jest oto tutaj ten zestaw i tak. Z tych mniejszych rzeczy najmniejszą jest oto tutaj miejsce na puchar. E, akurat puchar zasługuje na plusik. Jest to bardzo fajny, zgrabny element. Zdecydowanie lepszy niż takie srebrne puchary i to są bardzo duże i nieproporcjonalne. A takie coś chyba to pierwszy raz się pojawia. E, nie jestem pewien, ale też wypada całkiem spoko. E, dalej najmniej ciekawy element tutaj właśnie tutaj na, e, na narzędzia. Można tutaj włożyć młotek i srebrny klucz, który ma druga figurka. Po, e, druga, kierow-, druga figurka po kierowcy. No i w sumie nie ma nad czym się rozwodzić. Taki najprostszy z najprostszych elementów. Jest i sam tytułowy bolid. No i co jak co, ale wypada on całkiem nieźle jak na serię cztery plus. Propsem są tutaj te oto nadruki na przodzie. Yy, a także nadruki tutaj po tych bokach. No patrzcie, taki skośny element, a zrobił nadruk. To jest dopiero coś. Śro-, e, tutaj ten kokpit nie za bardzo mi przypada do gustu, jest on zbyt szeroki. Wolałbym, żeby to było o, o tą jedno, jeden, jednego suda mniejsze i by wyglądało bardziej ładniej, bo tak trochę to tak dziwnie, a jak już to by tutaj coś mogliby dać.
Tak, kierownica w sumie tutaj w środku też za dużo rzeczy nie ma. E, tutaj mamy silnik, tak można to nazwać silnikiem. E, tutaj są te tuby, z których wylatuje yy, ognie, nie wiem. I tutaj na końcu spoiler. I tutaj zaś mamy tutaj jakże chyba nitro. I co jak co, ale to wygląda naprawdę elegancko, jak na serię cztery plus. Całkiem fajny bolid, który nawet bym widział w serii Lego City, bo czasem wypuszczą jakąś wyścigówę. I też w serii Speed Champions, ale oczywiście spe-, serię Speed Champions to są na licencji, więc no zdecydowanie by to musiało wyglądać zupełnie inaczej. Więc cóż, omówiłem sam główny zestaw, a teraz czas przejść do minifigurek. W tym zestawie znajdują się dwie minifigurki. Pierwszą jest e, kobieta z obsługi kierowcy. W sumie jest to nawet fajne, że dodali jakąś kobietę do zestawu. E, akurat włosy mi się tutaj bardzo podobają, bo lubię nawet jak jest to wło-, jak je, są włosy, ale są w czapce, bo to wtedy tak wygląda nieco bardziej realistycznie. Srebrny klucz. E, niestety nie ma nadruków na nóżkach, co jest słabe. I w sumie ma podobny tors do kierowcy. W sumie nawet taki sam. Teraz kierowca. Kierowca tutaj wypada naprawdę świetnie. W sumie z minki nie ma co pokazywać. Yy, kask, jak kask. Yy, ma niebieskie rączki, tak samo jak yy, tam pani z obsługi. I zielone spodenki. Więc tak, ale jednak, jednak całkiem fajne są te figurki jak na serii cztery plus. Oczywiście są minu-, minusem jest tutaj brak nadruków na nóżkach, ale jakoś chyba da się to przeżyć, więc cóż, może przejdźmy do podsumowania. Więc czy zestaw sześćdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia dwa to dobry zestaw? I jest to taki dobry średniak, tak, dobry średniak jak na serię City. Można sobie go kupić. Yy, no i w sumie nawet wypada całkiem nieźle, nie, nie raży w oczy ten jakiś wielki brak jakichś elementów. Całkiem świetnie wypadł. Moja ocena to tak sześć na dziesięć w porywach do siedem na dziesięć. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach, no i elo, cześć i siema.